Witamy Państwa bardzo serdecznie w, na konferencji prasowej poświęconej informacji na temat realizacji w mieście Koszalinie programu in vitro. Krótka historia naprawdę, ale bardzo ważna, proszę Państwa. Otóż poczęcie tejże inicjatywy, bo teraz to takie ładne słowo, nastąpiło w lutym dwa tysiące trzynastego roku. Nie przesłyszeli się Państwo. dwa tysiące trzynastego roku była przeze mnie złożona pierwsza interpelacja, aby taki program zafunkcjonował w Koszalinie. Niestety odpowiedź była wówczas negatywna pana prezydenta Piotra Jedlińskiego. Odpowiedział, że nie widzi potrzeby, aby w Koszalinie taki program został wprowadzony. Kolejna próba miała miejsce w dwa tysiące szesnastym roku, była to inicjatywa obywatelska, jednakże bez programu i upadła z tego powodu, że formalnie no, nie było programu, była sama tylko uchwała nawołująca prezydenta do opracowania takiego programu. dwa tysiące siedemnasty rok mamy już, listopad. Program został opracowany dzięki pracy zespołu, którego część tutaj z Państwa była członkami. Była Dorota i Basia i Bogusia Tiece, przepraszam, że tak po imieniu, panie radne. I ten program został opracowany, skonsultowany ze Stowarzyszeniem Ogólnopolskim Bocian i został wprowadzony pod obrady sesji. Uzyskał poparcie większości, jednakże niestety z powodów formalnych, a związanych z uzyskaniem opinii Agencji Taryfikacji i Oceny Procedur Medycznych został przez wojewodę zachodniopomorskiego, została ta uchwała uchylona. Kolejny rok, mamy już dwa tysiące osiemnasty, początek, kiedy ta uchwała jest uchwalona, uchylona, dwa tysiące osiemnasty, Rada przegłosowuje uchwałę, w której zobowiązuje prezydenta do opracowania takiego programu. Mamy dwa tysiące osiemnasty rok. Ten program zostaje opracowany w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Trwa to dosyć długo, choć dojście do tych programów i możliwości oparcia się na innych materiałach były bardzo duże. Summa summarum ten program został opracowany, przekazany do oceny agencji. Agencja w lipcu tego roku wydała opinię pozytywną, co jakby stanowiło już możliwość procedowania dalszego. Ale czas leci. Koszalinianie i koszalinianki oczekują tego programu. Wiemy o tym z całą pewnością, bo nasze rozmowy przeprowadzane wcześniej i teraz wskazują na to, że jest ogromne oczekiwanie na ten program. Ponieważ zbliża się sesja listopadowa, dwudziestego szóstego listopada obradujemy na sesji. Program nie został jeszcze zaakceptowany przez prezydenta w znaczeniu takim formalnym, żeby mógł wejść pod obrady sesji. Zatem po prostu najzwyczajniej przejęłyśmy inicjatywę, pomagając tym samym panu prezydentowi No, możliwość wprowadzenia tego pod obrady sesji w dniu dwudziestego szóstego listopada. W związku z tym powstał projekt uchwały, który jest bardzo prosty i tu nie chodzi o jego treść, który to projekt uchwały wprowadza pod obrady sesji tenże projekt i przyjmuje się tenże program, który, o którym mówię, program in vitro. Mam nadzieję, że pan prezydent będzie z tego zadowolony. Ten krok wykonany przez kobiety jest też takim, myślę, gestem w tych trudnych czasach, w których w tej chwili jesteśmy, gdzie kobiety zostały potraktowane tak, jak zostały. Nie chcę już tego tematu rozwijać, więc myślę, że naszym obowiązkiem kobiet tutaj będących, nie wszystkie są, bo nie wszystkie mogą kobiety. Chcę powiedzieć tylko jeszcze zaznaczyć, że w tym zespole brało udział kilku panów, ale uznałyśmy, że dzisiaj właśnie w tych czasach to my ten program przedstawimy i tę propozycję Państwu przekażemy. Mam nadzieję, że ten program wejdzie pod obrady sesji. Jest jeszcze wystarczająco dużo czasu, żeby nie zdarzyły się jakieś historie wymyślone pod tytułem z powodów formalnych, z powodów prawnych, z powodów tam jeszcze jakichś innych. To już najwyższy czas, najwyższy czas, żeby ten program w Koszalinie zafunkcjonował. Dziękuję i o programie kilka słów powie pani radna, wiceprzewodnicząca Rady Basia Grygorcewicz. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, oczywiście mamy już program. Program jest dokładnie przekazany nam przez miasto Łódź, obowiązuje w Łodzi i funkcjonuje już od pewnego czasu. Ja tylko Państwu powiem, program się nazywa dokładnie Dofinansowanie do leczenia niepłodności metodą zapłodnienia pozaustrojowego dla mieszkańców miasta Koszalin w latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zanim Państwu opowiem dokładnie, dosłownie w paru słowach, co zawiera program, to powiem tylko, że Światowa Organizacja W H O zaklasyfikowała niepłodność jako chorobę społeczną. Dlaczego społeczną? No to chyba jest jasne, dlatego że jej zjawisko jest narastające. To dotyczy oczywiście świata, ale dotyczy również Polski, dlatego że my nie odbiegamy od światowych norm, jeżeli chodzi o tę chorobę. W Polsce około piętnaście procent par jest niepłodnych i to daje taką zatrważającą liczbę półtora miliona par. A tylko pięćdziesiąt procent z nich podejmuje jakiekolwiek terapie w tej kwestii i to daje taką cyfrę dwanaście procent w skali roku, a tylko dwa procent z tych wszystkich par kwalifikuje się do tej metody, którą my chcemy i od przyszłego roku wspierać. Program był już wspierany przez rząd w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące szesnastego i wtedy rząd P O P S L dofinansowywał leczenie tą metodą.
Szacuje się, aczkolwiek to jest wszystko niedoszacowane, że w tym czasie siedemnaście tysięcy par skorzystało z tego programu i na świat przyszło osiem tysięcy trzysta dzieci. Nasz program zakłada dofinansowanie w ciągu tych trzech lat stoma tysiącami rocznie koszalińskie pary. Ponieważ te dane, które przytoczyłam w skali kraju, dotyczą również Koszalina. I można je przełożyć na nasze warunki. Otóż piętnaście procent par choruje na niepłodność, to daje liczbę dwa tysiące dziewięćset jedenaście osób, z tego dwa procent kwalifikuje się do metody, więc jest to pięćdziesiąt osiem do sześćdziesięciu par w Koszalinie. I tyle par z tego programu będzie mogło skorzystać. Program zakłada, że rocznie sto tysięcy złotych będzie przeznaczone na dofinansowanie dla około dwudziestu par, w zależności od tego, ile par się zgłosi. I program przewiduje dofinansowanie pięcioma tysiącami złotych do podjętej jednej próby pozaustrojowego zapłodnienia. Ponieważ to są, to jest leczenie bardzo drogie, bo waha się jedna taka próba między siedem a osiemnaście tysięcy złotych, więc oczywiste jest, że wiele par, które mogłyby tą metodą posiąść potomstwo, nie stać po prostu na jej zastosowanie. Ja chciałam tylko jeszcze dodać, że oprócz, i to jest bardzo dobra wiadomość, oprócz tych stu tysięcy rocznie, które przeznacza, przeznaczy nasz samorząd na leczenie niepłodności, również samorząd województwa zachodniopomorskiego bierze udział w programie i dofinansowuje wszystkie samorządy z terenu województwa zachodniopomorskiego, które taki program wprowadzają. I jest to dofinansowanie bardzo fajne, bo to jest złotówka do złotówki. Otóż jeżeli my przeznaczymy sto tysięcy złotych, tyle samo dostaniemy dofinansowania z Urzędu Marszałkowskiego. Ja chciałam tylko powiedzieć, że metoda, metoda in vitro jest oczywiście metodą dobrowolną. Tu nikt do niko-, nikogo do niczego nie zmusza. Każdy ma wolną wolę, każdy podejmuje tę decyzję sam. I jeszcze dodam tylko, że nie jest to metoda nowa, dlatego że najstarsze polskie dziecko urodzone metodą, za pomocą metody in vitro ma obecnie trzydzieści dwa lata i troje własnych dzieci. Dziękuję bardzo. Trzymam w ogóle kciuki za wszystkie pary, które zdecydują się na zastosowanie tej metody.
Trzymamy.
Trzymamy, oczywiście.
Trzymamy. Trzymamy. I jeszcze pani radna Dorota Hałat, która oczywiście też bardzo, bardzo czynnie uczestniczyła we wszystkich pracach od początku, jeszcze jak byłyśmy w innej formacji, czyli w Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, że już jesteśmy na tym etapie, bo jest to bardzo ważne.
To dziecko rodzi się w bólach, w siedmioletnich, także to dość długo. Liczę na to, że pan prezydent przychyli się do naszego wniosku i w trybie natychmiastowym zatwierdzi ten program i będziemy mogli obradować tą uchwałę na najbliższej sesji. Ja osobiście mogę tylko powiedzieć, że znam wiele par koszalińskich, które borykają się z tym problemem. Płaciły już same, bo przez, ten, przez te siedem lat nie mogły się doczekać tych pieniążków. Części się udało i mają swoje dzieciątko, natomiast część oczekuje z płaczem w oczach. Jak rozmawiam z tymi matkami, one po prostu były rozżalone. I są, to tak jak my jesteśmy rozżalone teraz, w obecnej sytuacji. Natomiast z jednej strony walczymy o życie dla dziecka i uważam, że pokazujemy, o co nam chodzi, o to, żeby jak najwięcej dzieci się rodziło właśnie metodą in vitro urodzin, które są bezpłodne, nie mogą urodzić w inny sposób, ale również walczymy um, o to, żebyśmy miały swoją podmiotowość, żeby kobieta mogła decydować o tym właśnie, że kiedy chce i kiedy może mieć dziecko. Także liczę na pana prezydencie bardzo, my również. Mam nadzieję, że te sto tysięcy nie będzie barierą. Jest to naprawdę niewielka kwota i można było ją, ją już przez te siedem lat pana kadencji po te siedem tysięcy odłożyć. Także bardzo pana prosimy w trybie natychmiastowym o wprowadzenie tej metody do y, y, działania.
Pod tą uchwałą podpisała się wystarczająca liczba radnych, już pokazywałam, teraz tylko mam zamknięte to, yy, pozwalająca na yy, potraktowanie tego jako inicjatywy. Yy, podpisze się jeszcze pewnie więcej, jako inicjatywy radnych. I wtedy jest to obowiązek wprowadzenia. Yy, po prostu pomagamy panu prezydentowi i myślę, że jesteśmy otwarte na różne dobre inicjatywy pana prezydenta, bo z kobietami, panie prezydencie, warto trzymać. Pan się o tym przekona.